O, jest. Dobra, cześć, zasady Diax, a dzisiaj gramy ten. Ym, w tego, w Robloxa, w Jailbreak. I ze mną jest?
Cześć, jestem Wojczer.
No, ej, poczekaj, tylko sobie trochę ściszę, żeby potem nie była gra za głośna.
No i właśnie nagrywamy to, bo zgodziłem się z nim to nagrać, ponieważ dodali nowy rabunek, jak widzicie, jest kasyno dodane, więc
No. No. Kasyno, tak.
musimy podobno, nie wiem, gdzieś kod jakiś znaleźć chyba.
Tak, tak. No. A poczekaj, bo ja tu nie zobaczyłam, że tam jest szkło.
Nie, nie pamiętam, chyba kod jakiś trzeba znaleźć.
No. No, bo tam jest takie wejście i jakby do chyba do sejfu i po prostu trzeba znaleźć kody. I w ogóle to będzie wyglądać tak, że tu gdzieś będzie karteczka z kodem, bo tak nie wiem, jakby to mogło.
No, no chyba.
No ja też nie wiem.
Ja nie wiem.
Chyba że tu są jakieś szafki, może trzeba przeszukać, ale nie, bo to nie ma niczego.
Czekaj, jest. Spróbuję.
Znalazłeś coś?
Um, nie, nie działa.
O, widzicie?
Kurde no.
Dobra, najlepszy kod jeden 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 jeden. Tak do nieskończoności.
I nagle za... Nie, bo trzeba chyba cztery cyfry tylko.
No nie. A, i takie nagle otwiera się i takie co? Ała, moje oczy.
Nie. Dobra, to zróbmy...
Ej, patrz, bo to jest chyba piętro.
Może... Nie, na górze. Nie, raczej nie chyba.
No tylko... Pe... Hmm, ciężko. No tu coś jest.
Nie. Ej, dobra, to chodź, pobrabujemy coś innego, a potem wrócimy.
Może... Poczekaj, tylko szukam jakiegoś... Dobra.
Chodź.
No, już idę. No nie, to jest, jest tak ciemno, że to nawet nie widzę, gdzie jest jakaś ściana czarna.
Siadaj.
Yy, już. No dobrze, ej, w ogóle coś się zmieniło, bo chyba w mieście mówię. A czekaj, otworzę sobie safe. Ej, bo chyba mówisz, że coś się w, w mieście zmieniło.
No właśnie, widzisz to miasto?
Ym, ej, no, ej, to pojedziemy tam?
Mm, ale tam nic nie ma do rabowania.
A. O, ej, dostałam kasa. To tak za nic chyba.
Ile?
Ym, y, dwadzieścia, to chyba y, ten, dwieście pięćdziesiąt.
Słyszałem, że da się odblokować komuś kasę, jak się ma prywatny serwer.
A.
Ale ja próbowałem i nie wiem, czy nie znam chyba komend.
No.
Również ym, jadę ci coś Woj... Dobra, nieważne. Jadę ci coś jeszcze pokazać, bo tutaj się coś zmieniło.
No.
Gdzie to było? O.
Ej, poczekaj, zrobię fajną miniaturkę tak w nocy. I cyk, już.
O. Widzisz to?
O! Um.
Nowa baza. Kryminaliści.
Wow.
Kurde, my dopiero wjechaliśmy, a tu już dopiero wjeżdża.
No, ej, ale takie długie to.
No, ulepszyli. Możesz sobie popatrzeć.
Dobra. Tu jest auto, to co to? Jakiś kolektor.
No tu się oddaje worki z kasą z muzeum.
A.
Dobra.
E, a w ogóle chcesz coś obrabować?
No możemy muzeum, to chodź.
Ym, Okej. Ej, poczekaj, tylko sobie... Albo nie, w sumie...
Co?
To później we, wezmę sobie bronię. Bo zapomniałam, że to nie ma policjantów, lol.
Przecież tu nie ma policjantów, więc po co ci?
No. No wiem, tylko po prostu, bo wiem, dopiero potem pomyślałam. No.
Czy mi się wydaje, czy się zgubiłem? Nie, nie zgubiłem się.
No, w ogóle to taka pustynia się jest.
Bo tu trochę mapę powiększyli i można się zgubić.
No i w ogóle tak bardziej zielone i tak ładnie nawet. To...
I, i jak no, widzowie Diaksa mogą zauważyć, że mam ten świecący kolor.
Hmm? O, pociąg jechał. Co masz?
Że mam świecący kolor.
No, a w ogóle właśnie powie- chciałam powiedzieć, że taki ładny.
Jakby
A skąd masz?
ogól, ogólnie to y, możecie też wpadać na kanał Domino, bo ja właśnie z Dominem y, wysadziliśmy niuka i gdy się wysadzi tego niuka, to się dostanie ten kolor.
A. Że mam...
Tylko,
Że, że tą bombę taką?
no ta bomba.
A.
Muszę ją wysadzić.
To trzeba zapłacić tam jakieś...
dwadzieścia tysięcy robuxów.
A!
W życiu tyle nie wysadziliśmy. O nie.
Ło, już przestraszyłam, że będziemy znowu jechać tutaj. No dobra.
Dobra.
I w ogóle ten, widzowie, ten, um, dalej możecie pisać te jakby te pytania.
Tutaj, ty możesz tutaj wysadzić.
Okej. Okay. Na odcinek z pytaniami. O, a już dostała kasa.
Nie, dobra.
Dobra.
Dobra, ja lecę wziąć diamenta.
To tutaj...
Okej, jeszcze mogę...
W ogóle jak sobie zrobić, żeby mieć większy tego worek?
Mam jeszcze, okej, jeszcze mogę... Mumię, ja biorę już mumię i mam pełne.
Czekaj. Ej, a jak zrobić, żeby mieć większy ten y, worek?
A ty ile masz? Musisz mi, mieć, kupić Game Pass. No albo kupić sobie levele za Robuxy.
Hmm.
A ty chyba Robuxów nie masz.
Y. Mm, no to kiedyś sobie kupię. Najwyżej. Ej, dobra. To mam być tutaj?
Poczekaj.
No. O.
Możesz tu, tu, tu już tu stój i yy, nie kręć tego, dopóki ci nie powiem, że możesz.
No. No U, tu mumia. Mumia, mumia.
X D, okej.
I ta twarz moja.
W ogóle na co ty zbierasz?
W sumie to sam nie wiem.
Ja zbieram sobie na Bugatti.
Ja chyba na nic na razie nie zbieram. Musiałbym pomyśleć, co sobie kupić.
Ja chcę mieć wszystkie auta.
A ja bym chciał mieć jakieś dobre bronie.
Dobra, możesz już kręcić.
Dobra.
W dół, leć.
I jest.
Okej, już jadę.
Jestem krzakiem.
Dobra, widać cię przecież.
Bo ja pamiętam, jak kiedyś tam poza odcinkiem weszłam na tą wieżę.
O kurde, teraz jak tam, jak... Tak inaczej tam trzeba dojechać teraz, bo się trochę teraz pogubiłem przez to, że jest trochę dalej ta baza i...
No. No, a ja w ogóle ten... O, a tutaj właśnie rabowałam ten pociąg na odcinku. Jakby, jakby widzowie nie wiedzieli gdzie.
Dobra. O!
Ujejciu. Ej, to, to nie jest tu? Czy to jest tu? A bo to jest droga. Ej, tej drogi chyba nie było.
No właśnie.
Ej, no nie, no czemu to jest dalej? Ja ledwo co ten, ja nawet nie zdążyłam za zapamiętać ten, gdzie kiedyś była ta baza, a teraz jeszcze... Ojejciu. Ej, za daleko to trochę.
Wow.
No, przynajmniej widzowie będą wiedzieć. O, jest kolekcjoner.
Ojej.
Je, o, sorry. <laughs> Myślałem, że trzeba wysiąść z auta.
Dobra, to teraz mój jubilerek.
No. W ogóle ja mogę być chyba w tym stroju.
Ja tam nie muszę się w ogóle przebierać, bo mam bossa.
To jak będzie po drodze ten takie coś, co tam można broń wziąć, czy coś tam, to, to weźmiemy. Mam nadzieję, że nie dadla.
Ale po co ci bronię?
Właśnie nie wiem.
Przecież policjantów tu nie ma.
A przy... No.
Gość co chce bronię, a nawet nie ma policji na serwie.
No.
Strzela. Ojej.
Pudu, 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 pudu.
Ej, gdzie ty, gdzie ty poszedłeś? Ej, bank jest zamknięty. Czekaj, jeszcze spróbuję.
A, no tak, trzeba... Ten, jesteśmy złodziejami, musimy poczekać, aż nam otworzą bank. To jest bardzo logiczne, nie?
No.
To nie jest tak, że po prostu wybijemy szybę i tam wchodzimy, nie. Trzeba poczekać, aż nam otworzą, nie? To tak samo jak w prawdziwym życiu.
Dobra, no nie jestem. Nie wiem, o co chodzi z tymi komendami. Myślałem, że zadziała, ale jednak nie.
Dobra. Ej, to... Ej, a nie, to jest chyba to.
No.
No to chodź, chodź.
Czekaj. Ej, poczekaj chwilę. Dobra. Start?
No już zacząłem rabować.
A.
Ale musisz zejść, bo tak to tego nie obrabujesz.
No serio?
Czy ty naprawdę, czy ty naprawdę nie potrafisz rozwalić tych szyb?
Taki... Czekaj.
Tak to tego nie rozwalisz. Musisz tak, patrz.
A dobra, no.
Bum, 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 bum.
Czekaj.
Albo tak. No.
No, no bo dawno w to nie grałem po prostu. Ej, czemu to jest takie dziwne?
Jojo, zaraz zginę.
Ej, faktycznie.
Nie, ja poczekam, poczekam, bo H P musi mi się odrodzić.
Czekaj, gdzieś co jest? A dobra, wiem gdzie. O nie! Ej, dobra, poczekaj, bo mi też bardzo dużo zadało.
I w ogóle nie... Ja nie mogę.
Szkoda, że nie wziąć tej broni, co leczy.
Kurde. No, no nie wziąłem.
No.
Sorry, bo ty trochę nie potrafisz zbytnio od tego rozwalić, więc
Dobra, czekaj, no.
ja już idę na górę. Już jestem na górze.
Czekaj na mnie tylko.
Ja jestem już na górze.
No, już też jestem.
Ja mam całe E Q już ten. O!
Dobra. Zbij się wreszcie, szybo niegrzeczny.
Ile ty możesz się ogólnie obrabować tego?
Yy, mam niby ten dwa i pół tysiąca mogę.
Ja trzy tysiące. O nie, nie, nie gadajcie, że to ten level. No nie.
Co?
Nie lubię tego levela wyżej.
Ej, poczekaj na mnie chwilę.
Poczekam na ciebie sam.
Ej, dobra, potem. Czekaj, ja to tylko muszę sobie luknąć.
Um, poczekaj, napiszę mu, że nagrywasz odcinek.
Ale komu?
Bo ktoś dołączył.
A.
Czekaj, nie przeszkadzaj, bo kolega na...
Ej, bo ja się nie skapnąłem, że tu są laser.
Dobra, tam poczekaj, na Discordzie mu napiszę. Czekaj, napiszę mu na Discord.
Napisałam mu, że nagrywamy.
Ej, dobra.
Okej. Dobra, napisałem mu.
Ja już jestem...
No, juju, nie! Zaraz zginę.
Czekaj. Ty co? Tego się nie da rabować?
Da się.
Ło! Nie! Ło. Przez chwilę nie mogę wskoczyć. Ej, poczekaj.
On ogólnie kapi mega sto. Po prostu.
Ej, znowu ktoś!
No jak... To, to jest jego kolega, kurczę, no.
No dobra, dobra, nie denerwuj się.
Bo oni ogólnie nie wiedzą, że nagrywasz.
No dobra, nie to... Ło! Nie!
Uważaj.
Umarłem!
Zginęłeś.
Ja nie wiedziałem, że to tyle laserów się pojawi.
Nie. Jo, też zginęłem.
Czekaj, ja będę rabować pociąg, bo akurat jest obok mnie.
Kurczę. E,
Nie, no! Nie zdążyłem.
tak?
Co?
Dobra, lecimy za tym, za pociągiem lecę.
Ej,
Nie, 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 no nie.
Ej to ty jesteś ten. A ja też tam właśnie chyba tego samego próbowałam.
Nie.
Ej, poczekaj, podjadę po ciebie.
Kurczę, nie dogoniłem go.
Ja już do ciebie jadę. Siema. Ujej, jak cię wywaliło. Czy tak do tyłu. No, czekaj. Ej, dobra, to co, robimy P V P, bo ten...
Mam, mam nadzieję, że no, zrozumieją.
Bo czternaście minut.
Dobra, oni mogą sobie grać. Bo nam tam nie, nie będą nam chyba przeszkadzać, mam nadzieję, bo...
No. Ej, dobra, robimy P V P?
Co?
Ej, to nie, może to zamiast P V P coś zrobimy.
Dobra, zrabujemy szybko muzeum i robimy P V P.
No.
Ale serio? Chcesz P V P?
Ale co?
Bo ja mam więcej broni. Ale dobra.
No to nie musimy robić.
Nie no, ja chcę. Może być P V P.
No, no to ja pewnie przegram.
Widzowie, ten jubiler nowy jest trochę trudniejszy.
No. Ja po prostu nie wiedziałem.
Dużo, bar- bardzo dużo laserów.
No. Ej, bo ja dawno w ogóle nie robiwałam. I w ogóle nie wiedziałam, że tyle laserów się tam zaraz bi.
Tutaj teraz. Ty musisz tutaj.
No, wiem. Po prostu... Ała, no czemu?
O! E! Ojej! E, aktywacja spoko, halo.
O nie! Ała! Ej, bo mało.
Bierzemy Dino Ega. Znaczy Dino...
Dino egg, dino egg, dino, dino, dino egg.
Wie, wiecie o co mi chodzi, no. O jajko.
W ogóle chyba ten, wiem jak zrobić tą układankę.
No to spróbuj.
Nie no, umarłem znowu.
Ja, ale jak ja teraz wyjdę, no ej, możesz szybko przyjechać i... I ten? Bo tak to nie wyjdę. Przyjedź szybko.
Yy, dobra. Muszę z...
Ja, chłopco.
No bo po prostu ten... No bo... Dobra, zobaczymy mnie na odcinku. Miałem mało. Ej, no co ten czas tak leci?
Powiedziałeś?
Po prostu mam mało H P, jestem zły, że tak szybko czas leci. Jak nagrywam. Ej, dobra, to już się pożegnam, bo już szesnaście minut.
Dobra, to trzymajcie się, widzowie.
Yy, pa!
Cześć.